A przed nami kolejny bardzo, bardzo ciekawy, mam nadzieję, pojedynek. To jest kolejny pojedynek pomiędzy przedstawicielem klubu z Ekstraklasy w białym stroju Michał Skorupski z Górnika Zabrze, a jego vis-a-vis to Michał Kachniarz, Stal Stalowa Wola, czyli reprezentant klubu drugiej ligi aktualnie. Tak się ciekawie składa, że obydwa kluby zajmują w swoich ligach siódme miejsce. Michał Skorupski, bardzo wysoki zawodnik, 1,91 m. Zobaczymy, jak to się przełoży na koordynację i technikę na boisku getbolowym. On w tym momencie w ataku. Ładny strzał prawą nogą, niestety niecelny. I to była pierwsza akcja tego meczu. W tym momencie Michał Kachniarz w swojej pierwszej akcji ofensywnej. Jeśli chodzi o takie ciekawostki, to Michał Skorupski ma za sobą sezon w Energii Cottbus, czyli w lidze naszych zachodnich sąsiadów. Aktualnie reprezentuje Górnika Zabrze, a jeszcze w poprzednim sezonie był zawodnikiem BKS-u Bielsko. Bramka. W międzyczasie padła bramka, a więc sędziowie zaliczyli to. Jest 1-0 dla zawodnika Stali Stalowa Wola. Michał Skorupski, o którym przed momentem mówiłem, jeszcze w zeszłym sezonie był reprezentantem Stali Bielsko-Biała, zaliczył tam 26 występów i strzelił 6 goli. W tej chwili jest napastnikiem Górnika Zabrze. A w ataku Michał Kachniarz i znowu bardzo ciekawa sytuacja, ale to tylko poprzeczka. On już prowadzi 1-0, a więc można powiedzieć troszeczkę dowcipnie, że druga liga w ataku. Na razie reprezentanci Ekstraklasy się nam nie popisują, ale miejmy nadzieję, że niebawem się to zmieni. Przed nami jeszcze bardzo ciekawe pary, ale teraz w tym meczu 1-0 i ponownie w swojej akcji ofensywnej Michał Kachniarz. Niższy od swojego przeciwnika. Dobrze, ładnie teraz operuje piłką. Próba zaskoczenia przeciwnika nieudana. W dalszym ciągu 1-0 i Michał Skorupski rozpoczyna swój atak. Próba kilku technicznych zagrań, jednak zakończona stratą. Już zaczyna zawodnik Stali budować swoją akcję. Bardzo szybko próbował ją zakończyć. Nie bawił się tutaj w jakieś długie dryblingi i zabawę z przeciwnikiem. Jesteśmy tutaj świadkami różnych taktyk. Czasem warto próbować zaskoczyć szybkim strzałem z kilku metrów przeciwnika. Czasem zawodnicy budują długie i koronkowe akcje, próbując wyczekać na ten moment, kiedy będą mogli oszukać przeciwnika jakimś nietuzinkowym zwodem. Tak jak to mieliśmy okazję zobaczyć przed chwilą.
Mecz toczony jak na razie w szybkim tempie. Zobaczymy, jak zawodnicy będą gospodarować siłami. Póki co jest 1-0 dla reprezentanta Stali Stalowa Wola i rzut rożny dla zawodnika z Górnika Zabrze. Próba strzału, ale nie był chyba do końca ten strzał dobrze przygotowany i trzeba akcję budować od nowa. Teraz właśnie jesteśmy świadkami takiej gry na wyczekanie przeciwnika i próbę nabrania go na jakiś dobry zwód. Tym razem szybko wykonany aut i cały czas Michał Skorupski w ataku. Próba strzału, jednak przejęcie piłki przez przeciwnika i to on w tym momencie rzut karny odgwizdał sędzia. Przyznam się szczerze, że nie widziałem bardzo dobrze tej sytuacji, za co on był podyktowany, ale nie zmienia to faktu, że to kolejny rzut karny, ten chyba najgorzej wykonany, bo piłka nawet nie dotknęła słupka, potoczyła się obok bramki i szybki kontratak. W każdym razie wynik mamy bez zmian, nadal 1-0 za Michała Kachniarza ze Stali Stalowa Wola, który jeszcze raz wznawia grę ze swojej linii końcowej. Mamy zakończenie pierwszej połowy. Zmiana stron. Wynik ciągle stosunkowo niski. Tutaj jedna akcja może odmienić zupełnie nam przebieg tego spotkania. Przypomnę, że poprzedni pojedynek zakończył się nam dość wysokim wynikiem w stosunku 4-1. 4-1 wygrał Szymon Makowski ze Świtu Nowy Dwór Mazowiecki. Tutaj na razie po pierwszej połowie mamy tylko 1-0, ale w ataku nadal Michał Kachniarz. Rzut rożny. Nie, jednak sędziowie zdecydowali, że to Michał Skorupski rozpocznie grę ze swojej strony i on w tym momencie w ataku. Niezbyt dobrze przygotowany ten strzał i ta akcja ofensywna. I już w tym momencie bliski był Michał Kachniarz podwyższenia prowadzenia na 2-0. Jednak wciąż wynik nie został zmieniony. 1-0, natomiast ma piłkę. On może troszeczkę dłużej budować swoje akcje. Jest rzut rożny.
I widzimy po tych kilku minutach spędzonych na getbolowym boisku, jak zawodnicy mocno, mówiąc trywialnie, dostają w kość. To jest raptem kilka minut, wydawałoby się, że nic specjalnego, ale tutaj nie można sobie pozwolić na żadne odpuszczenie, na przestanie jakiejś jednej akcji, co często ma miejsce w klasycznym futbolu, bo wiadomo, że jest asekuracja, są partnerzy z drużyny. Tutaj właściwie pozostanie za plecami przeciwnika niemalże równa się utracie bramki. Teraz próba ładnego technicznego zagrania. Jedna nieudana jednak i wciąż blisko końcówki już Michał Kachniarz prowadzi 1-0. Miał fantastyczną w tej chwili sytuację na podwyższenie prowadzenia. Niepotrzebnie podniósł piłkę, przerzucił ją, przeniósł ją nad bramką i ciągle jeszcze mamy wynik taki, który może się... No właśnie, to miałem na myśli, chciałem dokończyć swoją myśl, że tutaj takie niewykorzystane sytuacje mogą się zemścić i właśnie to miało miejsce. Michał Skorupski z Górnika Zabrze doprowadza w tej chwili do stanu 1-1 i trzeba zaczynać od nowa. Było blisko teraz założenia takiej piłkarskiej siaty. Niestety piłka otarła się o nogę Michała Skorupskiego, wyszła w aut, ale ciągle zawodnik Stali, Stalowa Wola w ataku. Ale coraz lepiej broni się, widać, rozszyfrował troszeczkę ten repertuar zwodów przeciwnika Michał Skorupski i coraz skuteczniej broni się, jest 1-1. Nic nie wyszło z tej sytuacji i po krótszej przerwie ponownie Michał Skorupski w ataku. No, był bliski przejęcia zawodnik ze Stalowej Woli, ale na szczęście w ostatniej chwili zawodnik Górnika uratował się wybiciem piłki w aut. Kolejna sytuacja. Aj, bliski był wyprowadzenia w pole tym zwodem, tym balansem ciała. Niestety nieskutecznie. Piłka tylko otarta o słupek i Michał Skorupski w tym momencie w ataku. Coraz bliżej końcówki meczu, więc tu może być jedna sytuacja, która przeważy szale. Niestety jesteśmy świadkami pierwszego remisu dzisiejszego wieczoru. Jest 1-1, a więc Michał Skorupski, Górnik Zabrze, remisuje 1-1 z Michałem Kachniarzem, Stal Stalowa Wola.